Cześć, z tej strony kubas1129. Witam Was w dzisiaj przeglądowym odcinku, w którym pokażę Wam kilka nowych przedmiotów, które sam stworzyłem. Są to model packi z gry Mario i Minecraft, jak widzicie, a przede wszystkim ich bloki, jak na razie. 3 z Mario i 5 z Minecrafta. Dlaczego akurat z Mario i Minecrafta? No już wytłumaczę od razu. Dlatego, że robiło się je po prostu najprościej, a ja się dopiero uczę modelowania i instalowania nowych przedmiotów w FPS-ie. Więc tak jak widzicie, mamy tutaj po jednej stronie na osi mamy wszystkie przedmioty statyczne, czyli ich się nie da ruszyć. Nie da się ich przepchnąć, fizyka na nie nie działa, za to światłocień działa dosyć dobrze. I po drugiej dynamiczne, możemy je przepchnąć, możemy je podnieść. I tutaj jak widzimy światłocień nie działa na nie tak samo jak na te statyczne. Możemy je oczywiście też rzucać, no i takie inne rzeczy. No i po kolei w pierwszym rzędzie mamy tutaj nasz blok z cegiełek jakiś stworzony, w drugim pomarańczowy. Nazewnictwa tych bloków dokładnie nie pamiętam, bo nawet się nie uczyłem ich. Nigdy nie grałem w Mario. No może przez chwilę. No tutaj mamy jeszcze taki blok z zapytajnikami, który się po uderzeniu coś powinno wyskakiwać. Oczywiście w FP tutaj te bloki mają tylko taki charakter poglądowy. Tutaj mamy ziemię z Minecrafta oraz ziemię i trawę na wierzchu. Dźwięki oczywiście będziemy mogli sobie dodać do tego. Dźwięki chodzenia po tej trawie. Następnie mamy kamień. On jest z wszystkich stron taki sam. I tak oto wygląda. Następnie mamy drewno i drugie drewno. Różni się to drewno od tamtego jedynie jakością tekstury, w tym jest bardziej pikselowata. Natomiast w drugim jest bardziej wyraźna, ostrzejsza, jak zresztą widzicie. No i tutaj mamy dynamiczne to drewno i drugie oraz też no, inne przedmioty, które tak jak mówiłem podlegają prawom fizyki, możemy je wyrzucić.
i ogólnie przekładać. Zapraszam do komentowania tego filmika oraz do pisania, jakie jeszcze model paki i modele mógłbym stworzyć z Minecrafta lub Mario oraz też do pisania ogólnie innych modeli z innych gier lub po prostu przedmiotów, które chcielibyście, aby były w FPS-ie, których nie ma. Ja spróbuję je dla Was zrobić i wystawić do internetu. Dla mnie to będzie takie ćwiczenie, szlifowanie modelowania. No a mam nadzieję, że Wam się wtedy to przyda. To dziękuję w takim razie za oglądnięcie tego krótkiego materiału i zapraszam do oceniania oraz komentowania filmu. Trzymajcie się.